Książka z serii Księgi Floty Ojczystej. Tom szósty. Redaktorzy serii: Kapitan Żeglugi Wielkiej Józef Miłobędzki, starszy mechanik Lech Teofil Rezler, Jan Kazimierz Sawicki. Okładkę i stronę tytułową projektował Jarosław Czarnecki. Redaktor tomu Hanna Kościelecka. Redaktor techniczny Teresa Kulas. Korektor Ewa Górska. Fotografie ze zbiorów rodzinnych i J K Sawickiego. Skład komputerowy systemem T E X Dorota Hańko. Książka wydana dzięki ofiarności absolwentów Szkolnictwa Morskiego Rzeczypospolitej oraz tu jest szereg różnych instytucji, związków i tym podobnych, których sądzę, że sami poszukacie po wysłuchaniu może całej książki, a może pierwszego tomu, a może tylko wstępu. Przedmowa. Czytelnik biorący do ręki ten tom wspomnień powinien wiedzieć, że napisał go przed pięćdziesięciu ośmiu laty kapitan, którego pamięć rozsławił jego znakomity wychowanek Karol Olgierd Borchardt na kartach swojej niezapomnianej książki Znaczy kapitan. Legenda stworzona przez ucznia tym razem poddana zostanie próbie. Czytelnik po raz pierwszy będzie miał okazję poznać kapitana takim, jakim widział on sam siebie. Będzie mógł wniknąć w to, co chciał pozostawić pokoleniom o sobie, o swoich latach nauki i pracy na morzu pod banderą Rosji carskiej, a później niepodległej Rzeczypospolitej Polskiej. Czytając strony tych wspomnień, podzieli zapewne pogląd wydawcy, iż jest to zapis testamentowy obejmujący doświadczenia życia i pracy na morzu z myślą o przyszłych pokoleniach rodaków i potrzebie ich wiernej służby morskim interesom ojczyzny. Znamienne są bowiem słowa kapitana. Cytat. Takich jak ja jest tysiące i będą tysiące. Materiał zawarty w tomie wspomnień komandora podporucznika kapitana żeglugi wielkiej Mamerta Stankiewicza ma wartość bezcenną dla poznania losów wielu Polaków we flocie wojennej Rosji, jednego z państw zaborczych. Tym bardziej, iż właśnie Polacy, absolwenci szkół morskich carskiej Rosji, stanowili główny trzon fachowy kadr morskich w początkowych latach tworzenia niepodległej Rzeczypospolitej, uczestnicząc w organizacji jej szkolnictwa morskiego oraz floty wojennej i handlowej. Szczególną wagę mają we wspomnieniach Mamerta Stankiewicza informacje o jego pracy jako kierownika Wydziału Nawigacyjnego Szkoły Morskiej w Tczewie, a przede wszystkim jako kierownika praktyk i komendanta Lwowa.
Czytając te wspomnienia pozna czytelnik usilne zabiegi kapitana o tworzenie floty narodowej, polskich przedsiębiorstw armatorskich i wreszcie jego pracę. Czy to jako dowódcy nowo zakupionych statków S S Wilno, S S Niemen, S S Premier, S S Polonia, S S Puławski, czy też jako nadzorującego budowę nowoczesnego transatlantyku M S Piłsudski, którym potem dowodził. Nie obce mu były też zajęcia w centrali armatorskiej pilota i kapitana portu Gdynia. Dzieli się z przyszłym czytelnikiem swoją wiedzą o trudnych początkach. Okazuje wielką dbałość o kształcenie oficerów floty polskiej, nawet tej, którą była jeszcze wówczas w zamierzeniach początkowych armatorów. Wyrozumiały dla różnych słabostek ludzkich, nie toleruje ich jednak u przedstawicieli władz państwowych, armatorów, oficerów, a zwłaszcza u dowódców statków i okrętów. Dba o godność własną kapitanów i oficerów w ciężkiej próbie na morzu i na lądzie, nieustannie myśląc przy tym, by wychowankom podczas praktyk morskich dać nie tylko cenną wiedzę, lecz i wzorce do naśladowania w codziennej pracy na morzu. Dzieli się radością z każdego sukcesu, pomyślnie odbytego rejsu, powodzenia linii, zakupionego statku. Nie ukrywa wątpliwości i porażek, których doznał z własnej winy lub w wyniku zbiegu niepomyślnych okoliczności, w każdej jednak sytuacji czując się za nie odpowiedzialny jako kapitan statku. Dąży do ukazania prawdy o pracy marynarza, nieustannie grożącej utratą życia, gdyż żywioł morski wykorzysta każde jego niedopatrzenie i weźmie odwet na nim samym lub na jego statku. Młoda polska flota handlowa wytyczała swe szlaki żeglugowe na morzach i oceanach, przezwyciężając konkurencję obcych spółek żeglugowych wielkich potęg morskich. Jakże znamienna jest konstatacja kapitana. Cytat. Na ogół załoga nasza jest niezwykle ambitna i jeżeli chce, to może dokonać rzeczy, których nie dokonałaby żadna załoga na statkach jakiejś floty o starszej tradycji. I dokonała tego, lokując się na stałych liniach żeglugowych na północnym i południowym Atlantyku, liniach europejskich i palestyńskiej, walnie wspomagając emigrację Żydów do Palestyny. A w latach wielkiej próby na morzu ogarniętym drugą wojną światową wytrwale pracując i walcząc w składzie flot alianckich.
Wiele stron pamiętnika przenikniętych jest troską o tworzenie polskiej tradycji morskiej. Chcąc osiągnąć ten cel, należy, zdaniem kapitana, w sposób rzetelny informować społeczeństwo o kadrach morskich i ich dokonaniach. Kapitan Mamert Stankiewicz w swoim testamentowym zapisie ze szczególną siłą eksponuje rangę polityki morskiej dla pomyślnego rozwoju państwa. Cytat. Żaden kraj bez morza nie ma wolnego oddechu. Nie może osiągnąć dobrobytu i samodzielności, które osiąga, gdy się posiada własne wybrzeże, własny port i własną flotę. Właśnie w rozbudowie floty ojczystej upatrywał jeden z liczących się elementów suwerennego bytu kraju. Z tym większą satysfakcją podkreśla to, co już wówczas zdołano dokonać w Polsce na tak skromnym wybrzeżu i w tak krótkim czasie. A kolejne pokolenia nie ustawały w tym wielkim trudzie i mogą się chlubić nie mniejszymi dokonaniami. Niestety, przesłanie znaczy kapitana sprzed prawie sześćdziesięciu laty nie dociera do nas w najszczęśliwszym momencie morskich dziejów Polski. Jest to czas, w którym na skutek różnych uwarunkowań, popełnionych błędów, nieznajomości spraw morskich, czy też lekceważenia ich, między innymi przez sfery polityczne i rządowe, postępuje likwidacja polskiej floty, polskiego stanu posiadania na morzu. Żywić należy nadzieję, iż głos kapitana dotrze do tych, którzy odpowiedzialni są za sprawy morskie, by nie ustawali w skutecznej pracy w obronie interesów morskich Rzeczypospolitej. Tekst wspomnień Mamerta Stankiewicza powstawał, według moich dociekań, z notatek i szkiców robionych od końca lat dwudziestych, a zakończonych luźnymi refleksjami i uwagami z grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. W pierwotnym zamyśle kapitana dzieło miało się składać z dwóch części przygotowanych do wydania jako samodzielne książki. Pierwsza miała objąć czasy od dzieciństwa aż do powrotu w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku do Polski. Drugą część miały stanowić wspomnienia dotyczące początków polskiej marynarki handlowej, którą ich autor współtworzył własną myślą i pracą na eksponowanych stanowiskach. Częściowe potwierdzenie zamysłu autora na temat podziału tekstu można znaleźć w rozdziale W drodze do Nowej Zelandii książki Borcharda. Przystępując do wydania wspomnień, zdecydowano się na realizację wariantu pełnego, mieszczącego w jednym obszernym tomie obie części, kończąc w ten sposób wiele dziesięcioleci trwające perturbacje z publikacją wspomnień kapitana w powojennej Polsce.
Losy tekstu są bardzo powikłane. Nim doszło do pierwszego wydania, w nawiasie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok, książki Karola Olgierda Borcharda Znaczy Kapitan, kilkanaście z trzydziestu siedmiu opowiadań o kapitanie Mamercie Stankiewiczu opublikował Borchardt w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć na łamach miesięcznika Morze. Gdy w numerze czerwcowym Morza z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku ukazało się opowiadanie Meczet Omara, po tygodniu nadeszła do redakcji przesyłka, której nadawcą był Mamert Stankiewicz. Zawierała ona maszynopis wspomnień kapitana i list jego żony Janiny, która uratowała ten tekst, uchodząc z nim z płonącej Warszawy, a potem zdołała go uchronić przed służbą bezpieczeństwa. Nadawcą był syn kapitana, Mamerta Stankiewicza, urodzony w kraju dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Lekturą pamiętnika zajął się przede wszystkim kapitan żeglugi wielkiej, Karol Olgierd Borchardt, który napisał o nim dodatkowy rozdział do swojej książki zatytułowany W dwadzieścia lat później. Następnie tekst przejęła powstała w Instytucie Morskim redakcja mająca wydawać serię Materiały do czterdziestolecia Polski na morzu tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Po przekazaniu maszynopisu jej kierownikowi, profesorowi Bolesławowi Polkowskiemu, nie doszło jednak do publikacji, gdyż Komitet Wojewódzki P Z P R spowodował zawieszenie działalności redakcji. Według późniejszej informacji dyrektora wydawnictwa morskiego Jerzego Szulczewskiego, maszynopis w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przejęło od Instytutu Morskie Wydawnictwo, a zrobione kserokopie przekazano do wglądu Wyższej Szkole Morskiej w Gdyni i dzięki starszemu mechanikowi Urbanowi Krzyżanowskiemu udostępniono je także córkom kapitana, Annie Tomaszewskiej i Irenie Małeckiej. Starania Stanisława Ludwiga, pracownika wydawnictwa, o wydanie tekstu bez skrótów skończyło się niepowodzeniem na skutek nieustępliwego stanowiska Wojewódzkiego Urzędu Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk w Gdańsku. Dla młodszego pokolenia od lektora powiem wam, że to był cenzor.
Gwoli kronikarskiej rzetelności trzeba nadmienić, że niewielkie fragmenty wspomnień kapitana Mamerta Stankiewicza ujrzały jednak światło dzienne dzięki profesorowi Zbigniewowi Machalińskiemu, który przygotował je do druku i ogłosił na łamach Nautologii wraz z obszerną notą biograficzną. Z kopii pamiętnika przechowywanej w sali tradycji Szkoły Morskiej korzystał także redaktor Marek Koszur, przygotowując swą znakomitą książkę o kapitanie Konstantym Maciejewiczu. Panie Anna Tomaszewska i Irena Małecka spodziewały się, iż pamiętnik ich ojca zostanie wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Ale wówczas plan wydawniczy Morskiej Oficyny zdominowała aktualna tematyka, a po ogłoszeniu stanu wojennego w Polsce trudno było oczekiwać publikacji tomu, nawet ze skrótami redakcyjnymi, redakcyjnymi w cudzysłowie. Kiedy w początkach roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego zwróciły się do wydawnictwa morskiego o wiążącą odpowiedź, dostały ją od ówczesnego dyrektora. W piśmie z dnia drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Jerzy Szulczewski zapewnił je o swoim zamiarze publikowania wspomnień w formie książkowej. Opóźnienia tłumaczył koniecznością podjęcia poważnych prac redakcyjnych nad tekstem. W tym względzie miał zupełną rację, gdyż przez ćwierć wieku ani w Instytucie Morskim, ani w wydawnictwie morskim nikt nie podjął się wykonania tej pracy. Można więc sądzić, iż tekst maszynopisu przetrwał szczęśliwie w pierwotnym brzmieniu. Zmiany kadrowe, które nastąpiły w wydawnictwie morskim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, nie miały wpływu na losy pamiętnika. To też córki kapitana zażądały zwrotu maszynopisu wspomnień ojca. Wydawnictwo w piśmie z dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku opóźnienia w edycji tłumaczyło realiami ekonomicznymi i uprzedziło o konieczności zwrotu poniesionych nakładów. Upadek wydawnictwa morskiego ogłoszony w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku ułatwił zakończenie sprawy. Odzyskany przez córki maszynopis pozbawiony był już jednak kompletu bezcennych zdjęć i klisz, które z zaufaniem przed laty dostarczyły wydawnictwu. Do dnia dzisiejszego nie udało się ustalić, co się z nimi stało.
W tym miejscu kilka słów należy poświęcić tak zwanej instytucji sprawczej niniejszego wydania, to znaczy Pracowni Historii Wyższej Szkoły Morskiej w Gdyni, istniejącej od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dążąc do zachowania więzi międzypokoleniowych, opartych nie tylko na czynnej pracy, ale i wiedzy na temat historii i tradycji morskiej, wystąpiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku z inicjatywą publikacji wspomnień i reportaży kadr morskich Rzeczypospolitej w samodzielnej serii Księgi Floty Ojczystej, finansowanej z ofiarności całej wspólnoty morskiej. Wielką pomocą w tym przedsięwzięciu okazał się profesor doktor habilitowany inżynier Józef Lisowski, rektor Wyższej Szkoły Morskiej w Gdyni. Opublikowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pierwsze trzy tomy serii spotkały się z życzliwym odzewem społeczności morskiej. Pan Olgierd Maciejewicz przesłał wiadomość o serii córkom kapitana Mamerta Stankiewicza, sugerując, kto obecnie może się podjąć wydania dzieła znaczy kapitana. Mimo tylu niepowodzeń i lat złudnych nadziei nadal pragnęły wykonać testament swojego ojca. Zwróciły się więc z końcem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do rektora Lisowskiego z propozycją wydania wspomnień. Rektor w swojej odpowiedzi z osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku zadeklarował wolę osobistego patronowania przedsięwzięciu. Córki kapitana Stankiewicza przekazały więc w darze maszynopis rektorowi i upoważniły Wyższą Szkołę Morską w Gdyni do druku od tylu dziesięcioleci oczekiwanego tomu wspomnień legendarnego znaczy kapitana. Obecne, pierwsze wydanie wspomnień kapitana Mamerta Stankiewicza oparte jest na maszynopisie ofiarowanym szkole przez córki Mamerta Stankiewicza, za co w tym miejscu zechcą przyjąć najserdeczniejsze słowa podzięki od całej społeczności morskiej. Tom urzeka bogactwem faktów, w zasadzie zupełnie nieznanych i wiarygodnie opisanych. Opisy wydarzeń, w których autor sam uczestniczył lub był ich obserwatorem, odznaczają się zwięzłością myśli i słowa, a także nieustannym dążeniem do przekazania rzetelnie tego, co sam przeżył i poznał. Przygotowując materiał do wydania, starano się więc zachować jak największą wierność oryginałowi. Od tej zasady istnieją jednak pewne odstępstwa, jak wprowadzony przez wydawcę podział na części, których tytuły mają orientować czytelnika w chronologii wydarzeń.
Od wydawcy pochodzą też tytuły dwóch rozdziałów: W zbuntowanej flocie i Dowódca okrętu szkolnego Lwów. A nade wszystko tytuł całości Z floty carskiej do polskiej. Czytelnicy książek Borcharda pamiętają zapewne, iż jej bohater miał swe wspomnienia zatytułować Korsarz i Don Kichot. Ze względu jednak na nikły związek tak sformułowanego tytułu z zawartością treściową pamiętnika zdecydowano się nie respektować tego zamysłu autorskiego. Wydaje się, że dodatkowym usprawiedliwieniem takiego postępowania może być określenie tego pamiętnika jako książki, w cudzysłowiu, na temat historii polskiej marynarki handlowej, pojawiającej się w opowiadaniu pod tytułem W drodze do Nowej Zelandii, w którym Borchardt wspomina swe rozmowy z kapitanem prowadzone w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na zakotwiczonym na rzece Tyne Piłsudskim. Przede wszystkim jednak niniejszy tom stanowi jakby klamrę spinającą dwa okresy życia kapitana: w carskiej i rewolucyjnej Rosji oraz w Polsce, budującej od nowa swą tożsamość. To ostatecznie przesądziło o tytule, którym po wszechstronnych konsultacjach z bracią morską opatrzono dzieło. Ostatnim odstępstwem od oryginału są poczynione w tym liczącym ponad pięćset stron maszynopisie skróty. Poza jedno czy kilkunastozdaniowymi opuszczeniami wynikłymi z chęci uniknięcia powtórzeń, mówić można tylko o dwóch partiach tekstu, z których publikacji zrezygnowano. Chodzi tu o króciutki rozdział pod tytułem Wycieczki z Nowego Jorku i drzwi otwarte, występujący w maszynopisie stanowiącym podstawę niniejszego wydania po rozdziale Awarie i sprawiający wrażenie niekompletnego. W rozdziale Puławski i Polonia zrezygnowano też z przytoczenia kilkustronicowego opisu walk byków w Sewilli. Wszystkie skróty w tekście, poczynając od jednozdaniowych, zasygnalizowano wielokropkiem w nawiasie kwadratowym. Znaki zapytania bądź wykrzykniki ujęte w nawiasach kwadratowych pochodzą również od wydawcy. Pisownię, szczególnie nazw geograficznych i interpunkcję tekstu uwspółcześniono. Fakt, iż tekst tych wspomnień, pisanych przecież po latach, zadziwia wręcz bogactwem zawartych w nim nazwisk. Przesądził o potrzebie opracowania indeksu nazwisk, który dopełnił dzieło kapitana.
To pierwsze wydanie wspomnień znaczy kapitana nie jest edycją krytyczną. Dołączone doń objaśnienia dotyczą przeważnie osób i kwestii z punktu widzenia tekstu wspomnień niezbędnych. Dlatego należy to wydanie traktować jako krok przygotowawczy do przyszłego przedsięwzięcia zaopatrzonego już w kompletny aparat krytyczny. Mimo wszystkich powyższych uwag ośmielamy się dziś przekazać ten tekst czytelnikom w nadziei, że nie dojdą nas słowa dezaprobaty kapitana, tak często zgorszonego postępowaniem podwładnych. Cytat. Znaczy, panowie nadużyli kompetencji. Znaczy, panowie nie są w porządku w stosunku do obowiązujących przepisów i podjętych przez siebie obowiązków. Prorocze okazały się słowa pisane w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przez kapitana Mamerta Stankiewicza, gdy po różnych armatorskich peregrynacjach przejmował ponownie komendę nad M S Piłsudskim. Cytat. Byłem szczęśliwy, że mogę wrócić na swój motorowiec, na którym chciałbym swoją karierę morską zakończyć. Kiedy w początkach sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zdał czasowo dowództwo swojemu bratu, kapitanowi żeglugi wielkiej, Janowi Stankiewiczowi i udał się na urlop, nie sądził, że dojdzie do tak szybkiego wybuchu wojny. Wezwany telegramem przez komandora Konstantego Jacynicza, dyrektora biura portowego Galu w Gdyni, przybył dwudziestego czwartego sierpnia do Gdyni, gdzie otrzymał rozkaz wyprowadzenia S S Kościuszko do Wielkiej Brytanii. Statek był kompletnie rozbrojony ze sprzętu i wyposażenia, przygotowany do sprzedaży na złomowanie. Kapitan musiał go uczynić sprawnym do żeglugi, zebrać szkieletową załogę i zdążyć wydostać się z Bałtyku, zanim wybuchnie wojna. Gdynię opuścił niemal w ostatniej chwili, dwudziestego ósmego sierpnia o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Już po wybuchu wojny w samotnym rajdzie przepłynął Morze Północne i drugiego września o godzinie drugiej trzydzieści na rzece Dart wydał rozkaz podania cum na burtę S S Puławski. dwudziestego czwartego listopada przyjął dowództwo na transportowcu wojska M S Piłsudski. Załagodziwszy bunt załogi, która protestowała strajkiem przeciwko bezprawnej pięćdziesięcioprocentowej obniżce płac, zarządzonej na życzenie armatora przez konsula generalnego R P w Londynie. Z rozkazu admiralicji brytyjskiej nocą dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Piłsudski opuścił Newcastle on Tyne i bez eskorty skierował się do miejsca koncentracji konwoju wyruszającego do Australii i Nowej Zelandii.
Po kilku godzinach samotnej jazdy zaatakowany został przez niemieckiego ubota, otrzymując dwa trafienia torped. Kiedy przed piętnastu laty badałem okoliczności zatopienia M S Piłsudski i śmierci kapitana, nie sądziłem, że właśnie mnie przypadnie w udziale zakończenie prawie sześćdziesiąt lat trwających starań o publikację jego wspomnień. Za zasługi dla ojczystej bandery, opłacone także ofiarą własnego życia, kapitan Mamert Stankiewicz został pośmiertnie przez rząd Rzeczypospolitej Polskiej odznaczony Krzyżem Orderu Virtuti Militari piątej klasy. Był pierwszym z kapitanów polskiej marynarki handlowej, któremu nadano ten najwyższy polski order bojowy. Jeszcze za życia przyznano mu między innymi order Polonia Restituta. Po latach znalazł się wśród nielicznych kapitanów, których pamięć sławią statki noszące ich imię. Polska żegluga morska dała początek tej tradycji, podnosząc w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku banderę na M T Kapitan Stankiewicz. Do rangi symbolu urasta niewątpliwie fakt wydania wspomnień znaczy kapitana w jego uczelni morskiej, do której z takim oddaniem wnosił wiedzę i kunszt znakomitego nawigatora. Stał się wychowawcą kapitanów, oficerów i marynarzy floty ojczystej, pierwszego pokolenia kadr morskich kształconych w niepodległej Polsce. To pokolenie i następne spełniły jego marzenia, sprawiając, że biało-czerwona bandera nieprzerwanie powiewa na morskich szlakach świata. Obecnie czwarte już pokolenie bierze udział w tym dziele. Dzięki jego ofiarności i dbałości o morskie tradycje państwa polskiego doszło do wydania tego tomu, uświetniającego obchody siedemdziesięciopięciolecia polskiego szkolnictwa morskiego. Niech dzieło to, będąc świadectwem więzi międzypokoleniowej kadr morskich Rzeczypospolitej Polski, posłuży dalszemu rozwojowi wiedzy i doświadczenia w wielkiej pracy na rzecz polskiego morza i morskiego państwa. Jan Kazimierz Sawicki. Gdynia, Gdańsk, trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.